Ja pierdzielę, czy możecie dać mi, mi światło?
Mm.
Again. Red key. A, okej.
Czerwony klucz. What the fuck.
O! Dobrze.
Sprawdzam teraz tego Livon Solo. Tego geniusza.
Lee Von Sol. Mm.
No, myślałem, że klikałeś to.
Też myślałem, ale tak w razie czego podszedłem drugi raz, nie?
Mm. O nie. Popsute.
Okej. To jakiś matołamator.
Jaki ma to amator? To był lead designer remake'u.
Lead designer Lee Von Sol Witedie.
On był lead designer, lead programmer, lead music.
Lee Von Sol. Lee Von Sol.
On, on zrobił trzy czwarte przecież remake'u White Day. To co ty znalazłeś niby?
Czerwony klucz.
I coś jeszcze.
I bookmark.
Użyj go, użyj bookmark.
Przepiękne. Good, tylko gówno mi da.
Tak, to na pewno nie jest do czegoś podpowiedź. Jeszcze nie wiem do czego. <gasps> Przecież tam było czerwony. Weź te drzwi, kliknij. Czerwony, zielony, biały, niebieski, okej. O kurwa, no i co?
To, to trzeba będzie do czegoś albo przystawić, albo co pewnie.
Mhm. No pewnie.
A możesz odwrócić bookmark? Nie, nie mogę.
A właśnie, tego nie użyliśmy, nie? Light bulb.
No. No to już nic nie ma, to był generator. To pochodzę. Mm.
Kurwa. Ile tajnych przejść. Serio?
O, zniosła w bienie. Testosteron.
Czekaj, kojarz tą piosenkę. Co to jest za piosenka?
Testosteron.
Po prostu?
Tak.
Czekaj, wpiszę, zobaczymy, czy wyskoczy.
Właśnie nie wiem, Justyna Kowal... Nie, nie Justyna Kowalczyk, Boże. To tam narciarka. Nie wiem, jakaś Kowalczyk, Reniuszy czy...
Testos... Kaja.
Ka... O, może być Kaja, whatever. Wszystkie, wszystko to samo.
Kajak. I za głośno. Jak jebnęło, Boże.
Teraz to będziesz słuchał testosteron?
Plum. Tak, trzynaście lat temu to wyszło.
Wtedy, kiedy film.
Jaki kurwa film?
Nie zgadniesz tytułu.
Testosteron czy?
Tak. Głupia polska komedia.
A, kojarzę, ale... Ta, ta muzyka ma coś wspólnego z tym filmem? Nie.
Tak.
Tak?
Nie wiem, czy ona nie powstała na potrzeby tego filmu. Dobra, zgubiłem wątek w ogóle, co... Czy mieliśmy jakiś plan, żeby robić? Nie, nie mieliśmy żadnego planu.
Ale łysy tam tańczy w teledysku.
Hm.
Testosteron.
Jeszcze,
Dobrze, będę słuchał kajaka później.
jeszcze, jeszcze wyższym głosem to zaśpiewaj. Testosteron.
<laughs>
Braknie mi go.
Testosteron.
Nie stawiaj mi na jajcach.
<laughs>
Nie! No.
Co kudłaty small brain ten, patrz, wyzywają mnie. Ja po prostu jestem tak zmulony teraz, że nie myślę tak dobrze.
O.
No coś mi się wydaje z tym light, light bob, bob, light bob.
Lekki bob. Lekki to bob.
Osamotnienie w kiblu, takie cierpienie w kiblu. To lekki bob.
Ja zesram się, to lekki bob. Zjadłam dziś tylko tą marchewkę.
<laughs>
Potem ogórka, pomidora też. Będzie mały bob.
Grotesku. A co to jest za film? O czym on jest?
Grotesku.
Grotesku.
Ej, w, D, w D M C normalnie mówili grotesk.
No.
Grotesk.
Rzeczywiście. Ale za to mówi D M C.
I mówili Detroit to Metalo City.
<laughs> Ja kurwa nie mogę.
<laughs> Robię chwilę przerwy na fajkę, bo nie mam w ogóle pomysłu.
Dlaczego? Ja bym była za solucją, no dobra, sprawdzam. Musisz użyć śrubokręta na tym, gdzie się kod wpisuje. Testosteron.
Ale z płaską główką, czy nie?
Może z płaską, nie wiem.
O, nie. I teraz trzeba użyć bookmarka.
I teraz musisz wsadzić tamtą. A, dobra. Trzeba kropki liczyć. Jaka tam była kolejność?
Prawie jak dwa jeden trzy siedem. <laughs>
Jakie jeden, cztery, trzy, dwa? Co to? Ja.
Wiesz, Azaria, jak mnie bawi, jak widzę taką zagadkę i od, od razu widzę rozwiązanie, a inni nie wiedzą, jak to zrobić. Ale mnie to drażni. <laughs>
<laughs> Co za zemsta.
Czem cię z recenzji horroru dobrze się opowiada na temat a oni, jakie mamy zdanie? O, takie.
A, mm.
Gangbang! Kurwa szafa!
O, o, o. Jakie zdanie? No nie wiem, no okej jest. Jak jakby... Jak na to, co oferuje, to jest okej, nie? Darmowa gra.
Co to będzie?
Hm.
O. <laughs>
Rudy. Kudłysy.
Kuro! Ty kurwo żyjesz.
On zawsze mówi to samo, kurwa. To, ale skręciłem kostkę. Poczekam tu trochę. Jak on tu trafił? Znalazłem to jakiś czas temu. Bierz.
Vinegar co?
To sos winegre?
Hej, znalazłem sos vinaigrette, masz. Pomoże ci stąd uciec. Dzięki, stary, jestem MacGyver.
Jaka jest wasza najlepsza, waszym zdaniem, gra wszechczasów?
To jest zbyt trudne pytanie. Ja mam takie trzy?
Kurwa.
No ale zaraz, to jak masz trzy, no to, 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 to nie... Musisz jedną wybrać, jak jest najlepsza.
No właśnie.
Najlepsza gra wszechczasów to musi być jedna. No ja też tam mogę top pięć zrobić.
My, właśnie, czy my zrobimy ten filmik pięć najlepszych gier do grania jedną ręką?
<laughs> No musimy.
<laughs>
Ale to pięć? No zobaczymy, ile tego wyjdzie.
Najlepsza to Limbo of the Lost.
Kurczę, Skyrim, Wiedźmin trzy, G T A pięć to takie, takie mainstreamowa lista.
Dosyć. O, Maniek też Wiedźmin.
<laughs> Maniek się odezwał.
<laughs>
Wiedźmin! <laughs> Wiedźmin gdzie?
Dobra, słuchajcie, jako prawdziwy Polacy, gdzie jest kurwa Gothic, ja się pytam.
<laughs> Właśnie.
I wy się nazywacie Polakami?
Najlepsza polska gra przecież. Był Wiedźmin, Gothica, nie ma wstyd. Ja jestem chyba strasznym boomerem, bo jak ja miał robić listę top pięciu gier wszechczasów, to byłyby stare gry. Na pewno nie byłoby to G T A pięć, ani Wiedźmin trzy, ani Skyrim. To są zbyt nowe gry dla mnie. Chociaż Skyrim kurwa dawno wyszedł, nie?
O.
Kurwa, a nie... Ej, pomyśl o tym, nie, Łysy? Kiedy G T A pięć wyszło. <laughs> To jest chore. Bo ta gra cały czas się kurwa sprzedaje, nie? A ona wyszła... Boże, ona wyszła na, na P S trzy ona wyszła.
dwa tysiące jedenasty? Nie, ale czekaj, to na tym pięknym ekranie jakby się zastanowić najlepsze gry wszechczasów.
Mm, no G T A Vice City.
No.
Jedno z moich ulubionych chyba G T A.
Przecież dla mnie G T A chyba najlepsze dla mnie było jednak San Andreas.
Zdecydowanie.
Ale o dziwo za...
A najlepsze gry z to P, te z P S jeden to no ja bym mógł nawet zrobić listę najlepszych moich ulubionych gier z P S jeden, bo one też są mocno inne od tych pecetowych.
za, za...
Kiedyś tak było jeszcze, nie? No dla mnie z PlayStation jeden to właśnie Soul Reaver, Metal Gear Solid, MediEvil był zajebisty, też pamiętam, Residenty, Silent Hill, no dużo było perełek. No pierwsze dwie części Medal of Honor.
O, no.
W ogóle ta seria została zapomniana, nie? Kompletnie.
No. Dobra, nie wiem, mam sos winegre i przyszedłem do kuchni. <laughs> Co?
Nie, zawsze za dzieciaka mnie bawiła ta nazwa tej gry. Syphon Filter. <laughs> Jakiś taki... Czyjś ktoś ma syfa?
Iron Gate Key.
Co, umyłeś klucz?
Sosem winegre.
Kurczę. To jak, jakieś protipy są.
No to, to jest, kurde, li, li, lifehacki.
dziesięć sposobów jak. Lifehacki jakieś, no.
Czerwony klucz. Ja też myślałem bardziej, że to jest taki czerwony...
No.
A zresztą.
Okej.
Co taki... Co to jest? O Boże.
Okay. Dobra. Kurwa, ty wybieraj kolor pierwszy.
Dawaj po kolei, kurwa. <laughs>
Ciśnięte.
O nie. I chuj?
Nie wiem, gdzie coś by się miało zmienić.
Jaka jest kolejność wciskania? Tenchu. Kurwa, za dzieciaka to była dla mnie... To był Dark Souls dla mnie, Tenchu. Ja tego nigdy przejść nie mogłem, to było tak pojebanie trudne. To był kurwa Dark Souls tamtych czasów. Albo gorzej.
Dobra, co mam wcisnąć, ty? Bo nie skończymy tej gry dzisiaj.
Dobra, czekaj, sprawdzam. Co? Masz sprawdzić jakiś dysk? Żeby się dowiedzieć, w jakiej kolejności wciskać. Jaki dysk?
Dysk?
On jest gdzieś pod jakimś dywanem. Co?
Kurwa, był, jed... Czekaj, był jeden dywan, który dla mnie wyglądał podejrzanie. Ten. Ale nie.
A jest, po lewej. Na dole. No było widać.
No okej, i dlatego tu klikałem. Dlatego specjalnie ten jeden dywan, kurwa, przelazłem, bo wyglądał dla mnie podejrzanie, bo nie był idealnie, kurwa, prostokątny.
Mm.
Nie.
Nie.
I found the item disc. Bleh. I to nam coś mówi na ten temat?
Eee, nie wiem.
Czerwony, żółty, niebieski. No dobra, wcisnąłem w takiej kolejności, co myślałem. I skąd mam wiedzieć, że coś się udało?
No właśnie nie kumam tego dysku. No jest strzałka. No to co, czerwony, żółty, niebieski, żółty?
Czerwo... A może to taką sekwencję trzeba. Czerwony, żółty, niebieski.
Albo chyba, że to jest tak, czerwony, żółty, żółty, niebieski, żółty, czerwony, coś takiego aż.
Nie, dobra.
Albo...
Czerwony, żółty, niebieski, żółty, czerwony.
Nie. Spróbuj to, co ci mówię. Tylko weź, może wyjdź i wróć z powrotem do pomieszczenia, żeby to się zresetowało.
Raz.
To będzie czerwony, żółty, żółty, niebieski, żółty, czerwony. No Jezu, teraz to zapiszę sobie.
<laughs> Dobra. Czerwony, żółty.
Czerwony, żółty, żółty.
Tak. Metal stick.
Metal stick. No i co?
Wygląda jak klucz.
Mm. Okej.
O!
Wczoraj odnalazł się skorpion, który uciekł pół roku temu i gdzie on siedział przez pół roku?
<laughs> Hidden Dorki.
Jeszcze przeżył przez pół roku. No tego nie słyszałem, żeby komuś uciekł skorpion i przeżył przez pół roku to już w ogóle.
Chyba że mówimy o Lechu, Rochu, Skorpionie, Pawlaku.
<laughs> Uciekł.
On na pewno skądś uciekł. Jo!
Jo. Hm.
Jaka... Ja pierdolę.
A, idź po kolegę.
Idź, idź po kolegów, ta.
Znalazłem go w wannie, nie dość, że cały i zdrowy, to dwa razy większy. Kurwa, co on siedział w swojej łazience przez pół roku?
Are you serious, Łysy?
Are you serious, Łysy? Hm.
Co on sobie go kurde schował gdzieś?
Dołączył do party.
No musi tu coś wyskoczyć. To nie będzie takie proste.
Chyba że tu morda będzie.
Ta. O nie, nie ma drabiny.
Co żresz z drabiny?
O!
O! A!
O!
O! Nie pomożesz mu?
O, sam biegnie. Sam biegł.
A. Był w pokoju na piętrze, a łazienka jest na dole, czyli zrobił sobie wycieczkę.
Półroczna wycieczka.
Kurwa, skorpion, skorpion ci łaził po chałupie, nikt się nie skapnął. Gdzie tu niby były zamknięte drzwi jeszcze, co?
<laughs> Nie mam pojęcia.
Musisz iść do pomieszczenia, gdzie lalka ma zamiast głowy tą żarówkę.
Co?
Kurwa, ty gdzieś nie byłeś?
No lalki były, ale to były kurde tutaj.
Kurczę, musisz znaleźć jakieś...
Serio?
Co zrobiłeś?
Nie, nic, była sobie lalka bez głowy i wsadziłem w nią żarówkę.
Okej, zapal światło? Jak to kurwa niby działa? Serio?
Jakim cudem tu jest wyjście? O! Run, suka, run!
Czyżby ostatni boss?
O nie.
Uuuu.
Następne pomieszczenia, to jeszcze nie koniec.
O Boże, jak duża jest ta chałupa, kurwa? Gdzie oni weszli? Do zamku Drakuli?
O. Typek, zwracaj, kurwa, tu jest kościół.
Czarna msza.
Coś tu świeci gdziekolwiek.
No Cypeks to chyba, nie wiem, na dwie mszy poszedł jednego dnia. Co?
Tutaj jest, kurde, przycisk. Pod ławką. Naciśnij. Kurwa, nie wiem, nie wiem kiedy zapisywałem.
Hm, jeszcze, jeszcze nic się kurwa nie stało.
Pod każdą ławką?
O, może być zagadka jakaś. Kurwa.
No to na górę.
Hm.
Nie będzie się ukryć. Mm. Ja pierdzielę. No jasne, kolejne tajne przejście.
Huh. Serio?
Tak.
Hm.
Oby cię nie znalazł.
What the hell?
Co tu się dzieje?
I found the item. Die.
A, to jest kość.
Mhm. Często jest przedmiot, umieraj.
Też tak myślałem, tylko o co chodzi?
<laughs>
Hm. Dobra, no masz szafę niby.
A, to to. O.
Okej.
<laughs>
Hm. Ja pierdolę.
No to teraz też nie będzie biec. Na dół?
O.
To za grzyb.
Ależ piękny obraz. O.
Aha.
To jakaś zagadka?
Tak, to było z tymi ławkami. Jest to jakaś, taka sama ilość. Zrobisz screena?
O, to czekaj, zrobię screenshota. To tak, środek prawa. Środek lewa. Dół lewa. Góra lewa. Dół prawa i prawa góra.
Prawa góra, lewa góra, hop, hop, hop. Takie rzeczy są w kościołach zazwyczaj.
Co oni tam, jak bimbrownia?
Nie, schowek na dzieci. Na szczotki znaczy się.
A, na odkurzacz.
Dobra. Nie ciągnę dalej tego.
Co za grzyb?
No to <laughs> teraz trochę inny. Coś niebieskiego. A.
A, nie możesz wyjść.
Zagadka!
Zagadka.
Rope ladder.
I tam na prawo możesz pewnie zejść teraz. Pewnie do celi. A tutaj, a okej.
A. Jeden. Na trzy.
I co, i to nie wystarczy? Nic się nie otwiera? What? Kurwa, ta gra się nie kończy.
No.
Musisz... E, na dole jak są te łóżka, tam gdzie miałeś linę, nie? Musisz zasłonić zasłony wszystkie. To jest jakiś kod podobno do czegoś. Pewnie trzy zero cztery pięć. O, musisz, dobra, ja już po prostu czytam, bo nie mam siły.
Dobra, no.
Musisz użyć tego kija, który masz, żeby wyciągnąć klucz za krat. Nie masz kija już?
No właśnie, nie, szukałem go wcześniej i...
What? To jest...
No właśnie, what?
O nie, czekaj, jest jakiś kij, który możesz podnieść chyba w kaplicy z jakiejś ławki? Nie widzę nic takiego. O Boże, to jest to z tyłu tej ławki, tej na dole po prawej?
To!
Wow.
To absurd.
Nie było tego widać prawie w ogóle, to było tak lekko się tylko wyróżniało.
No. O. Dobra, ale to są te momenty, kiedy nie żałuję, że patrzyłem solucję. Do czego te drzwi? Znaczy, kurwa, ten klucz. Tu jest coś dziwnego. Hm.
O. Jest.
<gasps> Co to kurwa jest?
To. Czekaj, tu była ta... ta... Jaki... What the hell?
Usain Bolt. To z drugiej strony pewnie coś. No ale co ty masz tu zrobić?
To mnie spieprzesz.
No ale jak, jak on cię instant...
Bo on ma...
A <gasps> on ma charge'a.
Ta...
Tam było trzy zero cztery pięć.
Trzy... Cztery, pięć. Ma kolejny basement key.
Base. No, pewnie tutaj.
Jesus Christ.
Ja pierdolę, co tu się dzieje?
Nie wiem, zapisuję. Co z nimi zrobisz, kurwa?
Jaki, jaki zwierzyniec.
No.
<gasps>
What? O! Okej.
Uciekłeś.
Mam tam wrócić?
A wróć tam.
Mm.
Ja pierdolę. Co to było, kurwa? To było pojebane trochę. Ulica Sezamkowa, no.
Mm.
Przemieni się.
Musi. A, a ja sobie zamknąłem drzwi jeszcze.
Chuj, dasz radę. A, było...
Jadę what a close call.
Było blisko, tylko mi wszedł w dupę.
<laughs>
O, weźmiesz mnie ze sobą? Nie.
Wezmę cię. Brzmi jak dobry pomysł.
To brzmi jak dobry pomysł.
Otwieraj dupę. Tak, kurwa, no.
Ta kura wszedł mi w dupę. A może coś się wydarzyło?
No, odkręciliśmy coś, nie? O. Ale potem za...
Hmm. <laughs>
<laughs> Takuro, zabijasz mi kudłatego.
I wyszedł ci z dupy w najmniej spodziewanym momencie.
Tak jak mówiłem.
To było nawet śmieszne, jak on się przemienił w twoim inwentarzu.
No. No. Jo.
Jo. Tu nie może być więcej endingów niż jeden, nie wierzę w to. Hm.
Uhu.
Kurwa, goni się cały czas jebany.
Takuro.
Hakuna Matata.
Co się stało?
Uciekłeś. On się popłacze?
Biegłem, biegłem aż do miasta, by spróbować tego pysznego ciasta. Żona już za mną nie biegła, wiedziała, że wrócę z czymś pysznym i słodkim. I jeszcze za, jeszcze za to zapłacę, a, a wrócę do domu, a ona wpierdzieli cały wielki kremowy tort polany czekoladą.
<laughs>
Wielką na górze.
Tak, a później zapyta, czy ten twój tort to na pewno dla ciebie też? W sumie to jeszcze bym sobie zjadła.
Po czym, po czym, po czym stwierdzi, leć po następny, bo następny chce zjeść wypełniony ogórkami kiszonymi i kiełbasą.
Polany mlekiem i ostrym sosem.
Kiełbasiany tor. Ostrym sosem tabasco, no.
Yeah.
A to co?
A to co za mecha ptaki? Co to za niebieskie gówno?
Czym było to niebieskie gówno? Nie wiem.
A co to za gówno?
A co to za gówno?
Ale musiałem się przeżegnać. Ale Takuro i inni do dzisiaj zaginęli. Co im się mogło stać?
Przeżył tylko kudłysy.
Kto to kurwa? Za świnia? Ktoś przyszedł do tego domu. Ale predator.
Jezu.
Brawo. Brawo, brawo.
Jest. Kuźwa, no nie spodziewałem się, że jak ja będę w to grał, to to skończymy.
Ta gra była dłuższa niż myślałem.
Hmm? Prawie cztery godziny. No to dobra, mieliśmy takie trzy, trzy i pół. No.
Jakie cztery, dwa dwadzieścia sześć, proszę bardzo.
dwa dwadzieścia sześć.
No cóż.
No cóż, skończyliśmy.
No cóż.
A oni.
No.
No dobra, ale ciężko mi jest w ogóle cokolwiek powiedzieć w tej grze. No taka całkiem spoko.
No widzisz, takie okej.
Taka całkiem spoko gierka z R P G Makera po prostu.
No.